To był ogromny świat, a w nim ja mały człowiek. Razem z ojcem na wytrzeźwiałce chcieliśmy czegoś dowieść. W czas, gdy inni pili i niszczyli swoje płuca, ojciec mnie uczył, jak matkę przez okno z domu się wyrzuca. Gdy miałem kurwa 12 lat, stary powiedział mi, że w wannie kurwa matka się nie mieści. Gdy miałem 12 lat, to stary słuchał EBEB, mając IQ minus 40.
Ahí va, ¿eh? <laughs> Ah, no quiero, qué bueno que la saqué del refri, pero... Ok, ahí va. Ahí va. Ah, ah. <laughs> Ok, ahí va. Ah, los pollitos dicen pío, pío. Ah. Cuando tienen hambre, cuando tienen frío, la gallina arriba. Ah, no mames, está súper fría. No. Manché todo, güey.
Co tam słucham? OSTR, jakiś trzeci wymiar. Jakiś tam...
Zapuść sobie SB Mafię sobie zapuść.
SB Mafia?
SB Mafia.
Może ja lubię Gandzia Mafię.
<laughs> Dobra, dawaj, robimy.
<laughs> Co, nie lubisz Gandzia Mafii?
<laughs> O, złe wspomnienia, złe, złe, bardzo złe.
Jakiś joint skurwesyn? Nie przypaliłbyś? Ja lubię właśnie włączyć se tego Kaliego i gibonka jakiegoś, no, do tego.
A Gibonka? Ej,
A, czuję, że żyję wtedy.
Gibonka, nie? Nie? Oj, Gibonka to no, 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 dokładnie.
Pokaż, to tu ma cojones. Napierdalaj żonę. No, no, jest to słowo cojones właśnie pada.
Ej, Arquel, kiedy ostatnio Gibonka sobie przyjebałeś? Ja właśnie dawno też nie jarałem. Strasznie dawno nie jarałem.
Ostatnio na jakimś evencie z Damianem Ziają.
No. <laughs>
No. Co było, Sport Now?
Co?
No chłopie.
Nie, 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 poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Ziaj najlepszy towar jest, naprawdę.
O nie, o nie.
Naprawdę. Polecam dealera.
O kurwa. Ja nie spodziewałem się tego.
Z nim, chłopie, z nim zawsze boćka przypalę.
O kurwa.
No co ty myślisz?
Ej, ale to tak z jednego, nie? Z jednego.
No po jednym.
A. O kurwa. I co, on to pewnie odpierdala taką manianę, czy?
No później jakieś te swoje kurwa reggae jakieś, wiesz, zaczyna <laughs> odprawiać.
Na ulicy tam odpierdala, tak.
Ta.
<laughs>
Załącza mu się. Chodzenie w miejscu. Blancik na kolację.
Po blanciku to by mi się jeszcze bardziej by chciało. Musiałaby jakaś druga kolacja jeszcze być po blanciku. Pamiętam, że kiedyś, jeszcze w Syrence, jak spaliłem z ziomem po blanciku, to ojebałem półmetrową pizzę, a potem mówię, ej, zjadłem coś jeszcze. Naprawdę. Pół metra pizzy ojebałem i jeszcze byłem głodny. To jest chore. A wiecie, co ziomek powiedział? Ty, ja też. Ja też. A i dla niego było pół metra i dla mnie było pół metra. Dwie pizze zamówiliśmy.
Dobra, to dwóch płynie tam z Coast Guardem, ze Strażą Przybrzeżną, która ma broń długa, a reszta helką. Spuścisz, Maja, w razie czego ludzi, okej?
Okej.
Spuścisz ich, spuścisz się, wiesz, im tam na...
Też mam się spuszczać?
No spuścisz się im tam na statek, okej? Na tankowiec.
Oni się mi spuszczą, tak?
Tam po środku możesz spuścić się i tam można normalnie się poruszać.
Ale mam wylądować, czy mam ich spuścić właśnie?
Nie no, spuścić się masz.
Dobra, spuszczę ich.
Tam po środku. Bo tam wtedy można się poruszać. Tam gdzie oni są, to jak im się spuścisz, to wtedy tam mogą się poruszać.
Okej.
I jak wiadomo? Co z panem szeryfem?
Dzień dobry.
Jestem.
Proszę tutaj, zapraszam.
Tutaj?
Osobistym do mnie, tak, proszę bardzo.
Idę, idę. Komendant, szeryf, gubernator i wszystko.
Bóg w jednym. Z tego co tu widzę, Bóg w jednym i Elka w kółeczku. Dobrze, oddaję panu.
Nie ma miejsca już, żeby na dowodzie wpisywać.
Że u pana się Elka. Oddałem pana dowód, proszę sobie odebrać.
Dziękuję. Zabieram.
Zapraszam pana tutaj, pana komendanta, szeryfa, tutaj na lewo, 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 nie, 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 nie.
Tu na lewo, no idę.
Tutaj, nie, nie, nie.
Gdzie? Szogunie. <laughs> Tutaj, dobra. Pomyliłem się.
Tutaj, proszę bardzo, proszę pana, panie komendancie. Jest tutaj,
No, najmocniej mnie tu poniosło. A tu pana jakaś leży.
Jest to zapas fidget spinnerów, który
To jest fidget spinner, proszę pana.
Fidget spinner, mogę jednego?
O.
Nie, bo już nie teraz wyzywają od cheaterów, od cheatera to nie będę używał nic.
Ty znacznie więcej ziomeczków widziałeś w tej poprzedniej gierce, więc nie pierdol. Pewnie już masz odpalonego od samej alfy. Sorry, to jest od dawna, to nie jest nowość, to prawda.
Pierdolone kurwa skurwysyny czytujące. Wszyscy kurwa byleby tylko łatwiej, nie? Jebane kurwa gnoje zasrane kurwa. A ja się kurwa dziwię. Co start kurwa maras? Oszukujecie wszyscy. Ja się później wkurwiam. Włosy tracę kurwa. Siwieję w chuj. A dlaczego mówisz, że nie przypadam za... Jestem z nim przyjacielem od kurwa lat, nie?
Wiadomo, jak między nami, wiesz, są spięcia mniejsze, większe, takie i siakie i owakie i dowcipkujemy sobie, no ale to nie jest to, że ja, wiesz, ja go nie lubię, nie? Tak na pewno nie jest. Nie komentowałbym z nim. Ostatnio nasze stosunki bardzo się ociepliły. Boję się, żeby nie było za ciepło, ale na razie jest w granicach rozsądku.
Kurwa, main.
Nie, mój kubek ukochany, kurwa! Nie!
Jakie wy jesteście chujowizny, nie?
Zielony?
Co ty kurwa? Ja wlazłem na typa i on mnie nie zabił.
On jest na podejście po prawej stronie. Tak mi się wydaje, że tam daleko wcelowany z AWP kuca. I co, który jeszcze? No ten to już, no ten już mógł odpuścić mi trochę.
Co tam? Co robiliście, panowie?
I was talking with my boyfriend.
Oh, who's your boyfriend, Kasia?
My boyfriend is Argos.
Hello, hello.
Oh, Argos is your boyfriend.
Yeah.
How long are you with together? Yes.
Like 4 minutes.
4 minutes.
Oh man, that's a long-term relationship.
Yeah.
Very much.
I love Kasia because he's very beautiful bitch.
To niezły angielski.
To niezły angielski.
Jak to jeszcze? Nie wiem, czy mogę wam opowiadać takie prywatne rzeczy. Bo wczoraj przeszliśmy z Szymonem Kasprzykiem na nowy etap związku. On zdecydował, że może przy mnie pierdzić.
Ona mówi do mamy tego chłopa. Proszę pani, on ma wszy na głowie. Ja oczy takie. Mówię, co jest grane. Nie? Zaraz ja tam wchodzę, tam wszy, kurwa. Mnie zaczęło wszystko swędzieć, mówię, już jestem cały w szwach chyba. No, a to tylko tak wiecie, tak jest czasami, że zobaczycie pająka i zaraz was wszystko swędzi. Nerwy, nerwy. Ja mówię, ja pierdzielę. Pani się zerwała, szybko chłop wybiegł od fryzjera, dezynfekcja. Środki dezynfekujące, wszędzie.
Cześć, Guma, siema! Hej, hej! Piona! No, z rangą. To tak jak z siusiakiem u emeryta, tak rusza ta moja ranga. Tak coś się nie chce podnieść. No. Muszę przyćpać jakieś wiagry chyba na tych rankedach.
Ha! Ha! Where'd it go? Boom, you don't fucking know. I told you. Magic, make that bitch disappear all fucking day, boy. Fuck, man, I'm fucking good at this shit. I love this shit. All right. <clears throat> All right, here we go. <clears throat> So, I'm about to make the best thing in the world.
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart.